czterysta pięćdziesiąt tysięcy osób. O tyle mniej ludzi mieszka w takich miastach jak Radom, Bielsko-Biała czy Płock, które ćwierć dekady temu były stolicami dawnych województw. To tak, jakby wymazać Gdańsk z mapy Polski. Ale to nie jest historia Warszawy, Krakowa, ani nawet Rzeszowa. To opowieść o miejscach, gdzie nie zaglądają ogólnopolskie media. O miejscach, którymi nie zajmują się ogólnopolscy politycy, poza największymi. Historię byłych stolic województw opowiem Wam na przykładzie mojego rodzinnego miasta, Częstochowy. Drugie liceum ogólnokształcące imienia Romualda Traugutta. To tutaj w dwa tysiące siódmym roku rywalizowałem o miejsce w klasie. W Częstochowie można było wtedy wybrać jedno z czterdziestu jeden liceów, a o miejsca konkurowało cztery tysiące siedemset piętnastolatków z miasta i okolic. Dzisiaj licea zostało tylko dwadzieścia trzy, a liczba potencjalnych uczniów zmniejszyła się o trzydzieści procent. Ważniejsze jest jednak to, co dzieje się z młodymi ludźmi po szkole średniej. Z mojej licealnej klasy na trzydzieści pięć osób trzydzieści dwie wyjechały poza Częstochowę. Większość wybrała na studia takie miasta jak Warszawa, Kraków czy Wrocław, część pojechała na zagraniczne uczelnie. Wtedy bezrobocie w okolicy sięgało piętnastu procent, a przeciętna pensja wynosiła dwa i pół tysiąca złotych brutto. W Katowicach można było zarobić tysiąc więcej, a w Warszawie nawet dwukrotnie więcej. Nie może więc dziwić, że masa młodych ludzi, podobnie tak jak ja, wybrała przeprowadzkę na studia do większych miast. Odpływ dobrze widać po liczbie mieszkańców. Ćwierć wieku temu w Częstochowie mieszkało dwieście sześćdziesiąt tysięcy osób. Dzisiaj mieszka tu co najwyżej dwieście tysięcy. Czemu tak się stało? Powodów jest oczywiście wiele. Po pierwsze, pozwolono na upadek wielkich, zatrudniających tysiące ludzi zakładów w branżach metalowych, takich jak huta, czy tekstylnych. Po drugie, swoje dołożyli rządzący politycy, którzy przez lata nie potrafili wymyśleć nowego sposobu na poprzemysłowe miasto i wykorzystać potencjału turystycznego Jasnej Góry dla dobra miasta. Rzeszów kojarzymy dzisiaj z sektorem lotniczym. Bielsko-Biała kojarzymy z automotive. A jaką specjalizację ma Częstochowa? No właśnie. Po trzecie, do upadku miasta swój wkład mieli politycy w Warszawie. Jako kraj od osiemdziesiątego dziewiątego roku nie wspieramy średniej wielkości miast, a wiele decyzji podjętych w Sejmie finalnie osłabiało takie miasta jak Częstochowa względem metropolii. Taką decyzją była między innymi decyzja o odebraniu statusu stolicy województwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Częstochowa, tak jak trzydzieści innych stolic województw, utraciła swój status.
W reformie samorządowej zmniejszono liczbę województw z czterdziestu dziewięciu na szesnaście, a jej największą ofiarą stała się Częstochowa, które było największym miastem spośród puli pozbawionych tego statusu. Częstochowianie mieli prawo do poczucia bycia oszukanymi. Dwunaste największe miasto w Polsce zdegradowano do zwykłego powiatowego miasta. Prestiżowa degradacja jednak nie okazała się najgorsza, a to, co następowało wraz z utratą województwa. Po pierwsze, utracono szereg miejsc pracy. Status województwa to administracja wojewódzka, oddziały spółek Skarbu Państwa, wszelakie inspektoraty i tak dalej. Z Częstochowy wyparowały więc co najmniej setki nieźle płatnych i, co najważniejsze, stabilnych miejsc pracy. Działo się to w czasie piętnastoprocentowego bezrobocia i bardzo słabej gospodarki. Po drugie, utracono pieniądze na inwestycje. To pod stolice województw planowane są najważniejsze inwestycje, takie jak lotniska, drogi, stadiony. Samorządowcy ze stolic mają uprzywilejowaną pozycję. Jak pokazują badania, przeciętnie pięćdziesiąt procent więcej środków unijnych trafiało do stolic województw niż do byłych miast wojewódzkich. Po czwarte, utracono dostęp do wojewódzkich usług publicznych. Dla szeregu osób oznaczało to, że wielu administracyjnych spraw nie można było załatwić w Częstochowie, a należało jeździć do stołecznych Katowic. To oczywisty problem dla firm, które wolały nie tracić czasu na dojazdy. To też ogromny problem dla miasta, które utraciło ty- tysiące zostawiających tutaj pieniądze odwiedzających, którzy korzystali z gastronomii, robili zakupy albo korzystali z instytucji kultury. Średnie miasta upadają. Mieszka w nich coraz mniej ludzi, coraz mniej osób płaci więc podatki. Firmy zaczynają mieć problemy z zatrudnianiem nowych pracowników, gdy starzy idą na emeryturę. Lokalny biznes cierpi na brak konsumentów. Co więc dalej? Jeśli my nie przerwiemy tego trendu, obudzimy się w kraju, w którym poza największymi nie zostanie już nic. Dziś wciąż jest co ratować, ale za dwadzieścia lat może być już za późno. Jeśli chcesz poznać to, dlaczego średniej wielkości miasta w Polsce upadają, przeczytaj Poza Największymi, studium o byłych stolicach województw. Link do książki w opisie tego filmiku.